Jakoś sześć lat temu robiłem odcinek o białym padzie do PlayStation jeden, który ma szare akcenty przycisków i przerobiłem go na tak zwanego Black Button, który to nie ukazał się u nas w Europie, lecz tylko w Japonii, a u nas był jedynie DualShock dwa. Wówczas nie miałem dobrych warunków do pokazania tego, więc teraz pokażę to w nieco lepszy sposób. Moim zdaniem jest to bardzo ładny gamepad, lecz potrzebuje mocniejszego kontrastu, dlatego postanowiłem zrobić sobie drugi taki egzemplarz. Będzie do tego potrzeba czarnego DualShocka dwa, najlepiej uszkodzonego, aby przerzucić czarne elementy wraz z kablem oraz trzeba będzie co nieco przerobić triggery, a do tego przydadzą się gumki grafitowe z części zamiennych, aby przekleić te grafitowe pady do gumki Start, Select i Analog. Mam tutaj wrzucone triggery z DualShocka dwa. Ten jest jeszcze oryginalny i widać, że ten bolec jest nieco dłuższy i będzie przeszkadzać przy wciskaniu, dlatego należy go co nieco ściąć o jakieś dwa milimetry, tak aby gumka miała skok membrany i można było z nich normalnie korzystać. Wystarczy ściąć dwa milimetry i niestety, ale ten przycisk już się nie nada do DualShocka dwa. Szare przyciski Start, Select, Analog mają pady grafitowe, ale już czarne przyciski mają pady gumowe i można je oczywiście pokryć lakierem grafitowym, lecz po ostatniej modyfikacji uznaję, że są z tym problemy i lepiej zastąpić je prawdziwymi padami z grafitem, więc uważam, że lepiej jest przykleić zwykłe pady na klej szybkosnący z części zamiennych, jakie mamy w zbiorach. Teraz w sumie najtrudniejsze zadanie, czyli wymiana kabla, a wiadomo, że czarny będzie się lepiej prezentować aniżeli ten szary. DualShock jeden ma jeszcze archaiczną konstrukcję, gdzie analogi są na osobnej płytce, która jest połączona sztywną taśmą do płytki głównej i to jest największy problem. Otóż nie ma sensu tej taśmy odlutowywać, no ale trzeba się będzie namęczyć, bo jest tak niefortunnie ukształtowana, że zakrywa pady lutownicze od przewodów, a przy okazji możemy ją niechcący uszkodzić. Do tego kabel się będzie motać i również nam przeszkadzać. Jest to zdecydowanie najtrudniejszy etap.
Teraz tylko przemyję obudowę, aby się ładnie prezentowała. Wkładam triggery. I teraz wystarczy złożyć skorupy. Pad prezentuje się naprawdę ładnie. Biało-czarny kontrast sprawia, że moim zdaniem jest to najładniejszy pad do PlayStation jeden. Polecam Wam zrobić sobie taki egzemplarz. I to wszystko w tym odcinku. Na razie.